śmiechu i radości! Miały być bajki, a są pedały. Ej, pedał to w rubelek ćwierek. Pedałem ćwirek. jest Muchomorek i Szwirek. Tytus to pedał, Romek i atomek gej, A pedofil to paczomiel. Reksio pedał, pankraz pedał, smerfy pedał, Smurfy pedał, Kucio pedał, Mumi pedał, Gumi pedał. Pedał, uli pedał, i pedał, plastuś pedał, punkleks pedał, Kulfon pedał, bonifac pedał, filemon pedał, bolek pedał, Lolek też. Eee, pedałami są też mi się. wiedzą o tym wszyscy w pisie. Zaję mi się, że u szatek i puchatek, nawet kurwa, miś szapek. Jogi, kolar, gejów paczka. Może pedałem jest kaczka i ważka? bisz pedał, bisz pedał.